Dzień dobry. Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego, a od e, kilku lat dziennikarz. Dziś rozmawiamy o grillowaniu Andrzeja Dudy. Grillowanie to będzie polegało na tym, że Andrzej Duda się określił, że idzie na konfrontację. Wywiesił sobie totem w postaci portretu Lecha Kaczyńskiego. Nie, był, nie jest to totem dodający odwagi, powagi i <laughs> wróżący zwycięstwo. Jak byłbym złośliwy, to bym powiedział, że to wróży twarde lądowanie. Natomiast yy, yy, gdzie pasażerowie niekoniecznie mają szansę na przeżycie. Yy, w każdym razie yy, grillowanie się zaczęło. Wystąpił w roli pierwszego człowieka, który grilluje. Wystąpił Jerzy Stępień, były szef Trybunału Konstytucyjnego, który zwrócił uwagę na to, że co, co prawda do skazania go potrzeba dwie trzecie, ale do postawienia, do, do rozpoczęcia
Procedury, procesu.
tak, procedury potrzeba tylko stu, tylko stu czterdziestu posłów. I powiedział, że kwestia po prostu, no zacytuję, powinna się rozpocząć procedura w parlamencie zmierzająca do postawienia prezydenta przed Trybunałem Stanu. Nie potrzeba do tego dwóch trzecich posłów, powiedział w T V N dwadzieścia cztery były prezes Trybunału Konstytucyjnego Jerzy Stępień. I ta, ta liczba tych deliktów, których on się dopuścił na złamaniu konstytucji, to my tutaj jeszcze potem powiemy, to jest jedna rzecz. Co jeszcze mogą robić Andrzejowi Dudzie w zakresie grillowania? No przede wszystkim jest Sąd Najwyższy. To jest ta rzecz, której on się boi najbardziej. Nawet nasze wiewiórki mówią z pałacu, że kiedy po raz pierwszy podnieśliśmy fakt, że on nie jest prezydentem zaakceptowanym przez Sąd Najwyższy, ponieważ izby, które się wypowiedziały co do jego prezydentury, nie są izbami Sądu Najwyższego w sensie prawa, w sensie prawa no, obowiązującego w Polsce. Izba Dyscyplinarna, która odrzuciła protesty przeciwko wyborowi Andrzeja Dudy, nie była sądem. A teraz kilkanaście dni temu pojawiła się decyzja, że również Izba ta Kontroli, która potwierdziła wybór Andrzeja Dudy, również nie jest sądem. Czyli mamy drugą możliwość, przepraszam, brzydko mówiąc, zgrillowania, czyli ja nawet nie wiem, czy to nie jest nawet obowiązek Sądu Najwyższego, żeby właściwe izby rozpatrzyły te protesty. My oczywiście nie możemy przesądzić, że te izby Sądu Najwyższego złożą Andrzeja Dudę i uznają, że wielkość nieprawidłowości była decydująca. W naszej ocenie, ale to oczywiście jest ocena ludzi, którzy, no jakby to powiedzieć, nie są prawnikami. W mojej ocenie Fakt, że doszło w Polsce do fałszerstw, o których pisała Gazeta Wyborcza, to jest raz. Dwa, że doszło w Polsce do ograniczenia systemowego prawa do głosowania osób z zagranicy, którym po prostu uniemożliwiano oddanie głosu poprzez to, że, że placówki dyplomatyczne zniechęcały. Tam musiał być, musiały być jakieś okulniki w tej sprawie. My nawet postulowaliśmy, drodzy Państwo, powołanie kolejnej komisji śledczej do, do, do spraw właśnie tych wyborów, nieprawidłowości w wyborach. No i jeszcze kolejna rzecz, której można go grillować, to jest wezwanie go na świadka. Wiecie Państwo, to jest bardzo ciekawa sytuacja, bo kiedy w dwa tysiące piątym roku miał być wzywany Aleksander Kwaśniewski, to on stanął na stanowisku, jego prawnicy, że nie można go wzywać. A e, ówcześni posłowie ówczesnej opozycji, między innymi Prawo i Sprawiedliwość, <laughs> stało na stanowisku, że prezydent nie jest żadną świętą krową i musi się stawić. I teraz będzie zabawna historia, bo e, Duda będzie wyciągał ekspertyzy Kwaśniewskiego i będzie się powoływał na Aleksandra Kwaśniewskiego, a e, obecna większość będzie wyciągała wypowiedzi posłów PiSu i ekspertyzy, <laughs> które wówczas mówili, które podawali, że Andrzej Duda żadną świętą krową nie jest i powinien się stawić. Oczywiście no, prezydenta nie, nie, nie wydadzą e, rozkazu doprowadzenia prezydenta przed komisję, natomiast no, będzie z tego miał gigantyczny problem. Krótko mówiąc, Tomku, ja mam wrażenie, że większość sejmowa, no może nie wiem, zdechłą rybę mu wysłała, bo tak...
No wiesz, to, to w ogóle był zły pomysł, bo już samo to, że Duda zawetował ten fundusz na telewizję, zrobił się kłopot. Zrobił się kłopot, no podał piłkę pułkownikowi Sienkiewiczowi, jeszcze raz powtarzam, za wami, to nie jest żadna obelga. Podał piłkę, no podał piłkę, no trudno, żeby, żeby w tych, w tych realiach, no Sienkiewicz i, i, i władze, władze telewizji zgodziły się na to, żeby spółka generowała straty, funkcjonowała bez pieniędzy. No przecież to, to, to już podlega pod, pod kodeks karny. Jeżeli, jeżeli trzeba ogłosić upadłość spółki. W tym wypadku jest likwidator, to nie znaczy, że ona będzie zlikwidowana i oni się czepiają słów, bo to chodzi o, o procedurę, bo wiadomo, że państwo będzie musiało jakoś dostarczyć środki, ale jeżeli nie ma tych środków na papierze, i Duda, Duda teraz kręci jak się, jak, jak powiem, jak koń w przeręblu i nie, nie wie, nie, nie wie co z, z tym zrobić. No i tutaj jest jeszcze jeden niezwykły argument. Ja, ja lubię ministra Siwca, minister Siwiec był, tak usiadł spokojnie, rozmawiał w programie redaktora Morozowskiego.
Zresztą z, z, z drugim, z drugim jeszcze, jeszcze człowiekiem z, już z, z gabinetu Dudy, chyba z panem Muchą, jeśli nie mylę, czy z kimś. I wtedy ważne jest to, to, co, to, co powiedział, to, co powiedział minister Siwiec. Minister Siwiec mówi, no pieniądze, pieniądze, jeszcze raz pieniądze. Przecież w tej chwili chyba zdaje sobie sprawę prezydent Duda, który ma no jeszcze no, powiedzmy dwadzieścia miesięcy, że może mieć zupełnie inny budżet. No, skoro wszyscy oszczędzają, to wszyscy oszczędzają. A wynika z tego, że prezydent Duda kosztuje nas dziennie siedemset pięćdziesiąt tysięcy złotych dziennie. Ograniczenie tych wydatków, no to chyba nie wpłynie w jakiś sposób i nie będzie prezydent Duda mógł krzyczeć, skoro obcina te trzy miliardy dla telewizji, bo uważa, że to już tego robić nie można. Pomijam to, że wcześniej dawał te pieniądze bez zmrużenia oka, uważał, że trzeba było dawać, a teraz mówi, że jednak trzeba dawać na mm, onkologię dziecięcą. Święta racja. Ja się zgadzam z tym w stu procentach. Przyklasnął temu i Donald Tusk i wcześniej jeszcze mówili, oczywiście rząd, że trzeba dać na onkologię dziecięcą. Ale w takim wypadku wydaje mi się, że z tego rozdętego funduszu Kancelarii Prezydenta też można coś uszczknąć, prawda? To nie robić wstydu, ale, ale to jest niewątpliwie takie na ostatnie te dwadzieścia miesięcy, to nie jest dobry prognostyk.
Znaczy,
Naprawdę nie jest dobry prognostyk, jak nagle się okazuje, że już nie może być tylu doradców, czy nie może być takich, nie wiem, no już nie patrzę małostkowo, ale te tony żarcia zakupowane, czekolady, tam tych wszystkich innych historii, owoców morza, Janek sobie ja z tego robi już patrzył, to już rzeczywiście może być normalnie, godnie, ale spokojnie. Skoro wszyscy zaciskamy pasa, no to również nasz prezydent, znaczy nie nasz, no dobra, Duda, no może jakieś tańsze wypady na narty, może mniej tych wypadów, może jakoś tak. No nie wiem. Rozumiem, że jolki nie ucierpią, no to, to nie jest takie drogie wszystko w tym wszystkim. Ale to, to oczywiście sobie żartuję. Także to jest to. Siwiec stoi dwoma nogami na ziemi, pokazuje, jak to wygląda. Także dziwię się Dudzie, że idzie na tę wymianę ciosów, na tę wymianę ciosów, może utrudniać, może przeszkadzać. Tym bardziej, że nawet dzisiaj mówił pan minister Bodnar, że on cały czas bierze za dobrą monetę to, co trzynastego grudnia mówił Duda. Przecież wszyscy pamiętają, co zrobił Duda i przedłużył te, te dwa miesiące e, możliwości rozkradania przez PiS państwa. Bo zrobił to, no te naprawdę robienie z logiki, wiecie państwo czego, kiedy mówił, że pospieszył się, że on nie wie, wszyscy mu tłumaczą, że jest koalicja, on mówi, że on nie słyszy tego, że nie ma takiego dokumentu, że on nie wie, oni się nie dogadali, oni się pokłócą, na siłę ingerowanie w to, żeby rozbić tą koalicję. No przecież Dudzie można jasno udowodnić, że Duda chciał doprowadzić do tego, żeby się rozbiła obecna koalicja. No bo to były takie działania, to, to można śmiało postawić taką, taką, taką tutaj tezę. To, to wszyscy widzieliśmy, to już nie, nie trzeba być, być tutaj jakimś wybitnym prawnikiem. Zobaczcie Państwo, co mówią profesorowie Dudy. No, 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 no po prostu odżegnują go od czci i wiary. No pełni to stanowisko i musimy, musimy tutaj dotrwać. Natomiast czy to jest takie pewne w stu procentach i jeżeli będzie robił złe rzeczy dla Polski, czy tak będzie dalej? Ja nie wiem, nie czuję się na siłach, żebym to, to dalej prognozował czy oceniał. Ja, dla mnie to by jutro mógłby nie być, tak? <laughs> Wiecie Państwo, dla, dla większości Państwa też. No mnie sama ta, to zachowanie mierzi, denerwuje i to, i to wygląda zupełnie inaczej. Być może trochę patrzę przez różowe okulary, ale jak patrzę na mm, tę nową kadrę, tę, na którą my żeśmy zagłosowali, są skromniejsi, są normalni. Ciężko mi znaleźć takich, którzy mają tę butę pisowską. No, zobaczyłem te, te nadęcie Rała, nie wiadomo dlaczego, no, który zrobił taki wielki problem dla Polski. I widzicie Państwo, te, te, czy, czy nadęcie, nadęcie Błaszczaka, który, z którego się teraz śmieją, no w wojsku on, on pisze o procedurach, które naprawdę no, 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 nie działały. Wystarczy zobaczyć chociażby, nie mówią nam o szczegółach, ale zobaczcie Państwo, no poderwanie, poderwanie chociażby tych dwóch par dyżurnych w sytuacji, kiedy tam jest takie zagrożenie. No a Błaszczak jęczał, krzyczał, zwalał na generałów, rakieta została znaleziona przez panią z konia. I tak jest wszędzie. Duda tego nie zauważa. Duda tego nie zauważa. Duda nie potrafił tak naprawdę ich mocno recenzować. Duda recenzował ich wtedy, kiedy na przykład był obrażony na Kurskiego. To stawiał im ultimatum, nie, nie, nie podpiszę trzech miliardów, jak Kurski będzie dalej prezesem telewizji. Co, i co, co wyszło? Zrobili go, wiecie w co, no bo po prostu ośmieszyli, ośmieszyli go, bo
Znaczy ośmieszyli go, no. Nie no, z- odwołali Kurskiego, zrobili pełniącym obowiązki pana Łopińskiego.
tak.
Następnie jak ten już podpisał, to Łopiński okazał się mieć doradcę, który przez kilka miesięcy robił dokładnie to, co robił wcześniej prezes Jacek Kurski. Niektórzy tylko nawet śmieszą się, że Kurski jako doradca zarabiał lepiej niż jako prezes T V P. Nie wiemy, czy to prawda, natomiast tego typu były to klimaty. I po kilku miesiącach po prostu wrócił na stanowisko i pokazał generalnie gest, który Mariusz Kamiński pokazał polskim sądom i polskiemu wymiarowi sprawiedliwości w Sejmie. Natomiast
Urzędujący prezydent Janku, żeby pisał listy w obronie, w obronie y, dwóch przestępców i mówił, że de facto nie rządzi.
skazanych, ale to, ale to jest, to po pierwsze on ich może ułaskawić, to jest po raz drugi, tylko musiałby się przyznać to, co do tego, że to pierwsze ułaskawienie nie miało mocy.
Tak.
Dlaczego nie można w Polsce i dlaczego w żadnym europejskim cywilizowanym systemie prawnym nie może być ułaskawienia przed stwierdzeniem winy? Dlatego, że w takim wypadku można byłoby ułaskawiać ludzi na przykład za popełnione, niepopełnione jeszcze przestępstwo, na przykład w rodzaju zabójstwa.
To jest po prostu coś, jeżeli oni sobie uzurpuje ten królewskie prawo łaski, które ma być rzekomo niczym nie, nielimitowane, to w tym momencie można ułaskawić człowieka po prostu za przestępstwo, którego nie popełnił. Bo jeżeli zaczynają, bo, bo, bo jeżeli oni powiedzą nie, za przestępstwo, którego nie popełnił, to nie, no to w tym momencie my zadajemy drugie pytanie, a gdzie jest granica w takim razie? Dlaczego, dlaczego w takim razie za nieskazanie, moż-, za nieskazanie, przy nieskazaniu można, ale przy przestępstwie, które nie popełnił, już nie można? I
A co z ofiarami? Co z ofiarami tych przestępstw?
no właśnie, bo to jest to, jest to, czego w ogóle cały czas w tej sprawie się nie, o tym się nie, powia-, nie, nie, nie mówi. Andrzej Duda w dwa tysiące piętnastym roku, łamiąc konstytucję, jak się okazuje, i próbując rozszerzyć swoje prerogatywy na ułaskawianie ludzi, którzy nie są prawomocnie skazani. Co ciekawe, nawet ta interpretacja dość oczywista, że może ułaskawiać tych, którzy są prawomocnie skazani, ona sobie wisiała na stronie Kancelarii Prezydenta przez długi czas. Jeszcze do niedawna gdzieś tam wisiała, żeby było jeszcze śmieszniej, jakiś emeryt napisał, żebym go ułaskawił z zajęć komorniczych i kancelaria prezydenta mu parę tygodni temu odpisała, że warunkiem uzyskania ułaskawienia jest posiadanie prawomocnego wyroku <laughs> skazującego i związanego z tym po prostu tytułu, że nie może, że prezydent nie może ułaskawić tytułów cywilnych roszczeń, że nie może ułaskawić komuś po prostu windykacji długów, że może ułaskawić kogoś z przestępstwa i może ułaskawić kogoś z grzywien. Natomiast to taka ciekawostka, że kancelaria prezydenta odpowiadając temu człowiekowi powiedziała, że warunkiem uzyskania aktu łaski jest posiadanie prawomocnego wyroku skazującego, czyli bez tego nie da rady. I to jest, drodzy Państwo, jedna z takich rzeczy kluczowych dla tej władzy. Oni bardzo na ten, na, na to, o to zabiegali, bo gdyby to się, gdyby to im przeszło, to, ich, to Andrzej Duda odchodząc ułaskawiłby po prostu a priori yy, Kaczyńskiego, Ziobrę, yy, Morawieckiego, Sasina, po prostu wszystkich, jak leci, Cieszyńskiego.
<laughs> Tak. Komu, komu będę do domu? Tak po prostu in blanco.
Tak, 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 podpisaliby i powiedziałby, że to jest po prostu polisa z uwagi na to, że idą, nadchodzą, po prostu oni są oczywiście niewinni, ale żeby nie można było po prostu ich patriotów ścigać.
Proszę bardzo, tak. On w swojej odpowiedzialności nie możesz na to zgodzić, żeby tak było.
Andrzej
Tak. I Obajtka jeszcze tak samo ciach teraz.
sam się, i na koniec sam siebie.
Tak. No i na koniec tam siebie. No, to, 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 tak, to, no.
No bo dlaczego nie?
I Jacek prosto Państwu wytłumaczył. To tak to, do tego to dążę.
Czy nie? Dla, bo, bo skoro, nie, bo skoro prawo łaski nie ma żadnych ograniczeń, to dlaczego nie sam siebie? Wiecie Państwo, to jest ciekawostka jest, bo e, e, Nixon został ułaskawiony, ale uwaga, przez swojego następcę.
Dlaczego? Tak.
Swojego wiceprezydenta, którego ułaskawił. Chłopaki tak się dogadali, słuchaj, ja już się nie będę bronił, nie będziemy...
Odchodzę, zostawiam to pierwszy raz w historii, zostawiam ten biznes, pamiętaj tylko
Ale, ale, ale a uwaga, drodzy Państwo, wiecie, dla, to jest w ogóle bardzo cię, cze, często jest po, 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 porównywana afera z Pegasusem do afery Watergate. To jest kompletnie nieprawdziwe, nie, złe porównanie, dlatego że tak, wiecie Państwo, tam oni zostali złapani na próbie podłożenia podsłuchu, próbie podłożenia podsłuchu w siedzibie partii, w jednej z siedzib partii przeciwnej demokratycznej, czyli na jednej i na próbie.
taka mała
A Jarosław Kaczyński z Mateuszem Morawieckim, Maciejem Wąsikiem, Mariuszem Kamińskim, Zbigniewem Ziobro, za, działając w zorganizowanej grupie przestępczej, jeszcze do tego szefa C B A trzeba Bejdę dorzucić i Stróżnego, bo to się działo za ich kadencji, zainstalowali tego typu podsłuchy w sztabie opozycji wszędzie. W domu, w samochodzie, po prostu tego, po prostu okablowali.
U adwokata i klienta, u Donalda Tuska, no de facto, no.
Tak, łatwo. Jeszcze nie wiemy, jeszcze nie wiemy i jeszcze, Tomku, nie wiemy, czy nie było tam lekarzy.
Tak.
Szanowni Państwo, to, to jest... I generalnie Andrzej Duda jakoś nie wyszedł wtedy, wiecie Państwo, ja, ja mówię, że dla mnie sprawa Pegasusa jest takim crash testem polskiej demokracji, to znaczy tak jak się ludzie odnoszą do Pegasusa, do sprawy, do afery z Pegasusem, no to albo mają prawo dla, dla mnie funkcjonować jako politycy, jako dziennikarze, albo nie mają, albo są po prostu zwykłymi aparatczykami partyjnymi, którzy się przebrali w, czy to w mundury polityków, czy to w mundury dziennikarskie, medialne, bo wiecie Państwo, różne rzeczy można było tolerować, no ale pomysł taki, że bierzemy szefa, ja, ja cały czas, bo to się nie przebija, wzięli, bierzemy szefa sztabu, pana Krzysztofa Brejzę, szef sztabu największej partii opozycyjnej, Koalicji Obywatelskiej, i następnie montujemy mu pluskwę, z którą on łazi przez dziewięćdziesiąt procent czasu dnia. Uwaga, montujemy też podobną pluskwę jego ojcu i następnie bierzemy służby, które przekazują te materiały do mediów o największym zasięgu, czyli do T V P, które zaczyna atakować, łoić go, atakować człowieka prywatnymi sprawami. My jeszcze nie wiemy jednej rzeczy.
Ja, tak, ja już mówię o drobnostkach, bo my nie, nie jesteśmy tak istotni. W którym państwie ktoś się zgodzi na podsłuchiwanie rozmów z adwokatem? Te wszystkie moje procesy przy, przy, przy tym wszystkim powinny być od nowa się zaczynać. Ja, ja, się, ja chcę, żeby one się zakończyły, bo ja jestem niewinny, ale szanowni państwo, no, jeżeli permanentnie podsłuchiwano moich rozmów, z moje rozmowy z adwokatem, e, e, moje pisma, moją strategię obrony, no przecież to, to, to jest A co dopiero, a co dopiero się działo u Donalda Tuska, u mecenasa Giertycha? No to, to jest naruszenie wszelkich podstawowych norm w, w cywilizowanym państwie. No. Szanowni Państwo. No to, to... I tutaj jeszcze słucham niektórych dziennikarzy, którzy mówią, a no, nie wiadomo, czy Pegasus we wszystkich przypadkach był nielegalny. Nie, no, no waterboarding te w niektórych był, był bardzo, bardzo dobry i trzeba było tak robić. I Guantanamo było ok, Amerykanie się tak, wolno było zakładać prąd, i, a w Polsce trzeba było świetnie, że wy, wynajmowaliśmy ośrodek wywiadu, gdzie robiliśmy klatki dla psów z toaletą. Bo tak, tak trzeba robić, świetnie, tylko później się okazało, że, że z tego jest bardzo ważny problem. No, no, to jest, to jest coś, coś niebywałego, a, a Duda, wiedząc o, o, o części tych rzeczy, nie reagował jako prezydent. No przecież to jest dwieście trzydzieści jeden, nie pełni obowiązków. Chociaż nie wiemy, czy, czy, czy wiemy, <laughs> to będzie, będzie to udowadniane, że w otoczeniu Dudy były Pegasusy. No, szanowni Państwo, no, no, przecież dochodzimy do jakiejś, jakiejś naprawdę mm, paranoi i samo zachowanie Dudy, no ja tylko mogę określić jako jakiś wielki strach przed tym, co ma na niego Kaczyński, co ma na niego Ziobro, co ma na niego Wąsik, co ma na niego Kamiński.
No były.
No jak to inaczej Państwo określić? Nagłe te zmiany, no przecież jeszcze, jeszcze zwróćcie Państwo uwagę na jedno. Przecież e, kiedy było wejście do telewizji, kiedy była, by, był, było przerwanie tego sygnału, w tym czasie była e, rada u Dudy. Byli wszyscy. Był Donald Tusk, byli ministrowie. Tutaj tu, tu wtedy, wtedy to się, to się odbywało. I zobaczcie Państwo, czy było słowo, chociaż e, Duda zaprotestował, przecież wiedział o tym, tak jest. Mógł zerwać tą radę, mógł się zdenerwować, jak Rejtan podrzeć koszulę, wyjść stamtąd, powiedzieć, że się nie zgadza, bo telewizja, bo to się dzieje. Nic nie mówił. Dopiero po tym, kiedy Kaczyński zaczął naciskać i kiedy już mocno nacisnął, to się zdenerwował. Przecież, to, zobaczcie, zobaczcie timing. To się działo w te Duda słowem nie powiedział na to, co się dzieje, rozmawiał o czymś innym. Była świetna atmosfera podczas tej Rady Bezpieczeństwa. No, zwróćcie Państwo uwagę. Dlatego mm, wygląda to bardzo źle i nie może być tak, że prezydent trzydziestu już chyba sześciomilionowego kraju, niestety dzięki świetnym wynikom, będzie bujał Polską dla jakichś partykularnych interesów, interesów swoich, swojej części wyborców, nie wszystkich Polaków. To musi być prezydent wszystkich Polaków. Śmieli się z Wałęsy, który mówił, że on, on teraz musi wesprzeć lewą nogę. Miał dużo większe wyczucie tej misji niż, niż ci, którzy teraz, teraz są w Pałacu Prezydenckim. Rozumiał, spokojnie to rozumiał, że, że nie może pozostawić tego elektoratu, który przegrał te wybory wtedy.
Może mu się nie udało, ale próbował.
Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, to jest trochę jeszcze inaczej. Andrzej Duda po prostu okopuje się. Dla niego wszyscy ci, którzy nie poparli PiSu, to są w najlepszym wypadku wyborcy ogłupieni, zmanipulowani. Ale powiem Państwu tak, w tej chwili przedstawiciel Lewicy Krzysztof Gawkowski powiedział, że jeżeli Duda rozpisze nowe wybory, to z przyjemnością na nie pójdziemy i PiS nie dostanie dwudziestu procent i będziemy mogli odwalać i odrzucać jego weto. To jest, to, to jest, to jest jedna z możliwości. PiS jest bez służb specjalnych, bez inwigilacji, bez zastraszania, bez szczekaczki o godzinie dziewiętnastej trzydzieści, bez T V P Info. PiS jest po prostu słaby.
Bez kasy.
Bez kasy, bez kasy ze spółek Skarbu Państwa, bez mediów, bo zaraz jeszcze pamiętajcie, że w lutym, w lutym odpadnie, w lutym odpadnie P K N Orlen i wszystkie spółki takie większe, ale przede wszystkim jak odpadnie Orlen, to zostanie zwolniona z pracy, uwaga, to jestem, jak to mówię, jestem wróżem, Dorota Kania. Szanowni Państwo.
No nie ma pikników wyborczych, nie ma referendów, które finansuje de facto kampanię wyborczą. Jest normalna praca. I, i są ludzie, są z wyborcami.
Czy Tomku, ale to problem Tomek, tylko że to nawet nie o to chodzi.
Za, za pieniądze partii.
Tutaj jest to, że to są po prostu ludzie, którzy są szkodnikami, którzy grabili i teraz to wszystko zacznie wychodzić.
Dokładnie.
Tu mówimy o ludziach, którzy to jest ten. Ja jestem ciekaw, jak będzie frekwencja na Marszu Miliona. Wydaje mi się, że może być dobrze, czyli źle dla Jarka, bo Jarosław Kaczyński, uwaga, drodzy Państwo,
Już wyje.
przede wszystkim cytuję, naród ma, Kaczyński ma wątpliwości, czy naród sprosta wyzwaniu.
Mm.
Czyli, drodzy Państwo, mi się bardzo podoba taka grafika, musimy chyba zrobić jakiś ten, takie świnki jeżdżące na owcach do strzyżenia, rodem z folwarku zwierzęcego George'a Orwella, i to jest właśnie takie wezwanie na marsz jedenastego stycznia. Powiem Państwu, moim zdaniem tam przyjdą propagandziści, ci, którym zapłacą i tych, których sprowadzi Piotr Duda, szef Solidarności. Szanowni Państwo, no i pytanie jest takie, czy, czy uda im się zgromadzić więcej niż pięćdziesiąt tysięcy ludzi właśnie w te, tym kluczem. Zobaczymy. Szanowni Państwo, to będzie marsz, marsz tysięcy w obronie milionów. <laughs> Historia na weekend w dobrych kioskach, w dobrych empikach. Mamy tutaj zagadkę podziału Irlandii. Mamy dlaczego taki kawałek wyspy należy do Wielkiej Brytanii, dlaczego nie chcą tego oddać, a może tamci ludzie, mieszkańcy nie chcą Drodzy Państwo, przyłączyć się do Irlandii. Bardzo ciekawa historia. Jest też tutaj, drodzy Państwo, o K G B śledzące hipisów z tekstów, które są jeszcze nie zajawione na, na okładce. Dlaczego radzieckie służby specjalne sowieckie zwalczały dzieci kwiaty? No i tutaj, drodzy Państwo, naprawdę warto sobie przeczytać ten tekst, bo też dowiecie się, jakim cudem potem ten ruch został na Zachodzie zinfiltrowany przez sowieckie służby. A co ty tam powiesz Wąsikowi? Przecież on już na walizkach.
Janek, no ja, wiesz, ja rzeczywiście czytam i o, o wielu rzeczach żeśmy nie wiedzieli, to, to, to nie jest tak, ale to, to sądzę, że tyle tego było, że teraz y, trzeba stworzyć jakieś inne C B A albo jeszcze rzeczywiście wspomóc służby. Czytam, ruszyły czystki w Krajowym Zasobie Nieruchomości. Wąsik, ty, ty lubiłeś na Krajowy Zasób Nieruchomości, wiesz o tym? Do gry wejdzie prokuratura. I tutaj okazuje się, szanowni państwo, że do tego, że do, do organów ścigania wpłynął list dziewięć miesięcy temu. W tym liście są rzeczy wstrząsające. Ja się z nim zapoznałam wczoraj. To są rzeczy absolutnie porażające. Oskarżenia o skrajne nieobyczajne zachowanie zarządu, o skrajnie nieobyczajne sytuacje w urzędzie, o wykorzystywanie pozycji służbowej do wymuszania, składania, skłaniania do zachowań absolutnie nie do przyjęcia, powiedziała pani Pełczyńska-Nałęcz. I tutaj dalej są rzeczy napisane. Wąsik, no przecież ty nie, nie, no nie wiedziałeś, że, że, że taki list do organów ścigania wpływa. C B A tego nie wiedziało, co tam się dzieje w tym waszym mateczniku. Przecież gdzieś tam ludzi powsadzał i żeście się bawili tymi nieruchomościami w prawo, w lewo, jak żeście chcieli. I, i powiedz, że ty tego nie wiedziałeś. Kolejne dwa, trzy, jeden. To jaki, jakimś pie... ulubionym kolekcjonerem dwieście trzydzieści jeden chyba zostaniesz. Jeden artykuł ci się strasznie spodobał w kodeksie karnym i, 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 i chyba rekord, pójdziesz na rekord. Kto miał najwięcej dwieście trzydzieści jeden w Polsce? I wyjdzie Maciej Wąsik, Maciej Wąsik i Mariusz Kamiński. Ja już, wiesz, już nie ma czasu, żebym ja to wyliczał teraz. I, ile tych rzeczy jest, gdzie masz dwieście trzydzieści jeden z marszu, a jeszcze inne dochodzą do tego. Brawo, brawo, idziesz na rekord. Rzeczywiście, już jesteś na pudle, przepraszam, w pudle już prawie jesteś, tak, bo tak nie na pudle. I tyle.
Szanowni Państwo, do zobaczenia.